Koroniewska wróci do M jak Miłość? Producenci zamieścili tajemniczy wpis. Joanna Koroniewska w serialu M jak Miłość wcielała się w rolę Małgosi od 2000 roku do 2011 roku. Aktorka zrezygnowała z udziału w produkcji, jednak wątek jej postaci nie został oficjalnie zakończony. Od tego czasu fani regularnie zastanawiają się, czy ich ulubiona bohaterka powróci na ekrany telewizorów. Niedawno na oficjalnej stronie serialu pojawił się tajemniczy wpis, który tylko podsycił plotki. Co na to sama Koroniewska? Postać Małgosi Mostowiak od samego początku trwania serialu wzbudzała sympatię widzów. Bohaterka, nazywana przez swojego serialowego ojca myszką, w pewnym momencie zniknęła z ekranów. W związku z odejściem z serialu Joanny Koroniewskiej, scenarzyści wymyślili wątek wyprawy Małgorzaty do USA. Joanna Koroniewska wróci do serialu? Produkcja opublikowała zapowiedź. Pomimo tego, że aktorka wielokrotnie podkreślała w wywiadach, że nie zamierza wracać do M jak Miłość, fani nie stracili nadziei. Podsycił ją ostatni post opublikowany przez produkcję serialu. Na oficjalnej stronie telenoweli czytamy: Zagadka zaginięcia Małgosi Mostowiak, Joanna Koroniewska, najmłodszej córki Mostowiaków, do dziś pozostaje niewyjaśniona. Ze Stanów Zjednoczonych, gdzie podobno aktualnie mieszka, co jakiś czas docierają sprzeczne sygnały na temat ukochanej myszeczki, Lucjana. Jedno wiadomo na pewno, Małgosia żyje. Któregoś dnia zapewne wróci do domu. Pytanie tylko, czy z twarzą Joanny Koroniewskiej? Joanna Koroniewska dementuje plotki. Co myśli o powrocie do serialu? Joanna Koroniewska jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Wraz ze swoim mężem Maciejem Dowborem regularnie publikuje zabawne filmiki, relacjonuje też wydarzenia ze swojego życia prywatnego. Co jakiś czas zaprasza gości do swojego cyklu show, które prowadzi wraz z mężem na Instagramie. Spotkania z gwiazdami noszą tytuł Domówka u Dowborów. Gwiazda na swoim koncie zgromadziła już prawie 800 tysięcy obserwujących.
Niedawno w jednym z komentarzy została zapytana przez fankę, czy planuje powrót do M jak Miłość, a przede wszystkim, jak poczułaby się, gdyby jakaś aktorka zastąpiła jej postać w serialu. Odpowiedziała: Nic a nic mnie to nie obchodzi. I myślę, że nikt nie będzie mnie pytał o pozwolenie. Mało tego, tak długo wykorzystywano moje nazwisko do insynuacji na ten temat, że to już wszystkim się znudziło, nawet fanom serialu. Temat zamknięty dla mnie od dawna.